Słuchają Państwo opowieści nieobecnych, audioprzewodnika po żydowskich śladach Dąbrowy Górniczej. Przystanek drugi. Dworzec kolei warszawsko-wiedeńskiej. Historia społeczności żydowskiej. Stoją Państwo przed dworcem kolejowym w Dąbrowie Górniczej, do którego dochodzimy z Placu Wolności ulicą Kościuszki. Jest to budynek dworcowy dawnej linii kolejowej warszawsko-wiedeńskiej. Dzięki kolei, która do Dąbrowy dotarła w tysiąc osiemset pięćdziesiątym ósmym roku, możliwy był wywóz węgla i stali z pobliskiej huty bankowej. Dworzec ten jest miejscem symbolicznym. Według niektórych znawców literatury polskiej to najprawdopodobniej właśnie tutaj rozegrało się rozstanie doktora Judyma z Joasią Podborską, o którym czytamy w końcowym rozdziale pod tytułem Rozdarta sosna powieści Stefana Żeromskiego Ludzie bezdomni. Z tego dworca żydowskie dorożki dowoziły wysiadających podróżnych do poszczególnych miejscowości regionu. Była to pierwsza stacja miejscowej ludności żydowskiej w drodze do Palestyny, a w tragicznym czasie Holokaustu początek ostatniej drogi w kierunku Auschwitz. Dzieje Żydów w Dąbrowie Górniczej sięgają dziewiętnastego wieku. To stosunkowo późne ich pojawienie się na terenie obecnego miasta jest związane z niesprzyjającym prawem. Początkowo Dąbrowa, podobnie jak Czeladź, leżała w księstwie siewierskim, gdzie obowiązywał zakaz osiedlania się Żydów. Później prawodawstwo zarówno pruskie, jak i rosyjskie nie sprzyjało ich osiedlaniu oraz pracy zarobkowej. Do pierwszej połowy dziewiętnastego wieku zabraniano zatrudniania Żydów w przemyśle wydobywczym. Prawo to zostało w końcu zniesione, gdy zaczęło brakować miejscowych robotników. Dopiero w tysiąc osiemset dwudziestym ósmym roku zniesiono zarządzenie Głównej Dyrekcji Górniczej dotyczące zakazu prowadzenia karczm i szynków w pobliżu kopalń i hut. Tak naprawdę jednak szerszy napływ ludności żydowskiej do Dąbrowy rozpoczął się dopiero po upadku powstania styczniowego.
Początkowo tutejsi Żydzi zajmowali się głównie drobnym handlem. Znany jest jednak przypadek, kiedy po powstaniu huty bankowej wydzierżawiono ją na krótko Maurycemu Koniarowi, czyli Mojżeszowi Konowi, jednemu z najbogatszych finansistów w Królestwie Polskim. W późniejszym czasie rosło znaczenie Żydów w życiu gospodarczym górniczej wtedy miejscowości. Świadczy o tym obecność żydowskich inwestorów w przemyśle ciężkim i wydobywczym. W okresie międzywojnia możemy wyliczyć wiele przykładów dzierżawy dąbrowskich kopalń przez Żydów. Kopalnię Lech przejął Maurycy Sercarz od doktora Adama Piwowara, pierwszego prezydenta miasta Dąbrowy Górniczej. Przemysł metalowy rozwijał się także dzięki Żydom. W tysiąc dziewięćset dwudziestym roku bracia Klein założyli fabrykę wyrobów z drutu, czyli późniejsze zakłady wyrobów metalowych. Dąbrowscy Żydzi przynależeli do gminy wyznaniowej w Będzinie aż do tysiąc dziewięćset dziesiątego roku, gdy po długich staraniach o uniezależnienie i utworzenie Kahału powołano Dąbrowski Okręg Burzniczy. Obejmował on Dąbrowę Górniczą, Łosień i gminę Olkusko-Siewierską. Pierwszym rabinem Dąbrowy został Aaron Lewi, będący wiodącą postacią wśród Żydów dążących do stworzenia własnej gminy. Pod rabinami zostali Abba Szlezyngier i Mojżesz Rapaport. Sam rabin Mojżesz Aaron Lewi jest postacią niezwykle interesującą, chociaż niestety mało znaną. Urodził się w chasydzkiej rodzinie w Pacanowie w tysiąc osiemset sześćdziesiątym ósmym roku, a do Dąbrowy przeniósł się najprawdopodobniej w tysiąc dziewięćset jedenastym roku. Wcześniej był związany z Będzinem i Sosnowcem poprzez osobę swojego teścia, który mieszkał w osadzie Niemce i przekazał Lewiemu dom w Sosnowcu. Zanim ten przybył do Dąbrowy, mieszkał w Będzinie, gdzie studiował w Jesziwie. W Dąbrowie Górniczej powstały jego dwa ważne dzieła religijne: dwutomowa Ner Lamea oraz pięciotomowa praca Tewuot Adama. Lewi zmarł w tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku. Urząd rabina miał przejąć jego zięć, ten jednak odmówił. Dopiero w tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku wybrano kolejnego rabina Dąbrowy Górniczej, którym został Baruch Epstein.
Do uzyskania praw miejskich przez Dąbrowę Górniczą liczebność ludności żydowskiej nie przekraczała dziesięciu procent wszystkich mieszkańców miasta. Według spisu powszechnego z tysiąc dziewięćset trzydziestego pierwszego roku społeczność żydowska liczyła ponad pięć tysięcy osób, czyli czternaście procent mieszkańców miasta. Natomiast pod koniec lat trzydziestych dwudziestego wieku liczba ta wzrosła do pięć i pół tysiąca. Nie wiadomo, jakie były proporcje wśród odłamów religijnych dąbrowskich Żydów. Z pewnością największą grupę tworzyli Żydzi ortodoksyjni, wychowankowie będzińskich jeszybotów i szkół talmudycznych. Stopniowo od początku dwudziestego wieku zwiększał się udział żydowskiej inteligencji w życiu społecznym. Niejednorodna mniejszość reprezentowała różne postawy społeczne, od asymilatorów po syjonistów. Wielu członków społeczności żydowskiej brało czynny udział w życiu miasta, czego przykładem mogą być wybory do Rady Miejskiej przeprowadzone w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku, kiedy uzyskali oni siedem mandatów. Prawie całkowitą zagładę Żydów w Dąbrowie Górniczej przyniosła druga wojna światowa i Holokaust. Tuż po zakończeniu wojny do miasta wróciło stu trzydziestu jeden Żydów. Jednak w listopadzie tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego oficjalne statystyki nie odnotowały już w tym mieście ani jednego. Od tego momentu dzieje miasta toczą się bez udziału społeczności żydowskiej. W roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym mecenasa Zenona Chmielewskiego wyróżniono medalem Sprawiedliwy wśród Narodów Świata. Był on również honorowym obywatelem Dąbrowy Górniczej. Jako społecznik przyczynił się do zainteresowania władz miejskich pozostałościami dawnego cmentarza żydowskiego w Dąbrowie Górniczej.